Ostatni czas był dla mnie bardzo intensywny. Myślę jednak, że wykorzystałem go w 100%. Dziękuję wszystkim, którzy wspierali mnie podczas mijającej kampanii wyborczej. W szczególności mojej rodzinie. Wyrozumiałość i wsparcie, na które mogę liczyć z Waszej strony każdego dnia, jest bezcenne. Wartościowe spotkania z mieszkańcami gminy Strzałkowo i konstruktywne rozmowy na temat jej przyszłości utwierdziły mnie w przekonaniu, że razem możemy skutecznie działać dla dobra naszej małej ojczyzny. Zrobiliśmy już wiele. Modernizacja gminnej oczyszczalni ścieków pozwoli na rozbudowę kanalizacji sanitarnej dla Bielaw, Skarboszewa i Paruszewa. Wkrótce na terenie gminy powstanie nowa droga obronna z bezpośrednim dojazdem do autostrady, która będzie dużym atutem w poszukiwaniu potencjalnych inwestorów. Jesteśmy też w trakcie przygotowywania dokumentacji budowlanej na budowę nowej siedziby Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu. Przed nami kolejne gminne inwestycje, dlatego tak ważne jest konsekwentne realizowanie wyznaczonego planu. Obecny samorząd, którego od lat jestem częścią, ma taki plan. Wiem, jak wprowadzić go w życie. Moje doświadczenie i wiedza zdobyta w pracy radnego i zastępcy wójta gminy Strzałkowo przyczynią się do jej dalszego rozwoju. Decyzja, czy tak się stanie, zapadnie już w najbliższą niedzielę. Nazywam się Tomasz Gałan. Kandyduję w wyborach na wójta gminy Strzałkowo. 7 kwietnia liczę na Twój głos.